Nie uwierzysz, ale oni tu piją trowę. Mówię ci, że piją trowę, to piją. To jest macza! Jasiek, po jakiego pieruna te tam lecisz? Po co ze? Przejdziemy się jeszcze tu. Czekaj, Jasiek, chyba nawigacja dzwoni. Halo, Zosia! Chodzimy se, dostaliśmy takie piękne gorcki. Nie będziesz wiedziała, o co chodzi, ani ci nie będę tłumaczył. W tej Warszawie to jest syćko na opak. Nie, Zośka, nie uwierzysz. Oni tu mają pociągi wkopane do ziemi. No Jasiek świadkiem. Chodź jest taką dziurę i nie wiadomo, co się tam z tobą porobi, wiesz? Oni tam jeszcze chodźcy handlują, oscypki te zmieli. W tej ziemi my jeździli tymi pociągami, Zośka. Mówią do nas, że nos wezmą na jakieś złote tarasy. Jasiek tak godo do mnie, ale se Stasek zakurzymy. A to jest centrum handlowe, Zośka, ty byś tu kociego rozumu dostała tu. Ani żeś na Krupówkach tyle dziadów nie widziała. Jakieś elfy ganiają po ulicach, no powiem ci, zdziceli trochę w tej stolicy, no. Zośka, nie uwierzysz, ale oni tu piją trowę. Mówię ci, że piją trowę, to piją. To jest macza! Taki potrof naciskają do szklonki. Pili my te, dej z tymi święty spokój. Jasiek wypił te dwie te trowy i mówi, że on to by se najlepiej to rozlygnął do pościeli. No chodź, gdzie my jeszcze byli. No byliśmy w jakimś concept store. No to jest coś i takiego, słuchaj, jak jarmark w mieście, w Nowym Targu. No, chodź, co tam mają. Śrubki, nakrętki, opony, dętki, aparat czeski, pineski. Lecimy z Jaśkiem jeszcze na Pilates, wiesz? Gdy Jasiek od zawsze chciał zrobić kurs pilata. Z rano jeszcze idziemy na jakiegoś coffee rave'a. Lecimy, bo Jasiek chce spróbować tej kawy. Skąd ja mam wiedzieć, co to jest za gatunek kawy ten rave? Czego Jasiek, Zośka nam sprawdzi w internetach, co to jest ta rawę. Nie może znaleźć, ty. A mamy primę w plecoku parzuchę, to se zaparzymy, jak będzie płona. No z nic tu nie zezrę, to jutro będziemy. Ciao, Bella!